Za wspaniałą postawę. Ja naprawdę w to wierzyłem, że Garbarnia Szczakowianka będzie w piłkarskiej Ekstraklasie.
Andrzej Sermak, trener Garbarni Szczakowianki. Panie trenerze, przegrana w Radomsku jeden zero, ale przegrana ostatecznie zwycięska. Pierwsza liga w Jaworznie.
Tak, coś wspaniałego. Drugi raz awansowałem do pierwszej ligi, wcześniej z Hutnikiem Kraków, dzisiaj z, można powiedzieć z moim miastem, z Jaworznem i bardzo się cieszymy.
Proszę powiedzieć, czy potrafi pan opisać to uczucie, jakie towarzyszy? Co to znaczy wejść do Ekstraklasy?
No coś wspaniałego, na pewno dla kibiców, dla zawodników, dla całego miasta Jaworzna wielki splendor. Zobaczymy i myślę, że ludzie w Jaworznie to pociągną.
Panie Rafale, proszę powiedzieć, bez koszulki, koszulki rozdane tutaj kibicom z Jaworzna. Proszę powiedzieć, jakie to jest uczucie awansować do Ekstraklasy?
To znaczy, mi się wydaje, że duży wpływ na to miał na pewno pierwsze spotkanie, gdzie żeśmy wygrali dwa zero, a, a dzisiaj żeśmy potwierdzili, że, że, że stać nas na to, żebyśmy grali w pierwszej lidze.
Przed chwilą był pan tutaj podrzucany przez kibiców, było gromkie sto lat. Jak, jak, jakie to jest uczucie awansować do pierwszej klasy?
Nie, na pewno lepsze niż od spadania. <laughs> Tak myślę, więc trzeba zrobić wszystko wspólnymi siłami w Jaworznie, żeby, żebyśmy jeszcze nieraz przeżywali takie, takie chwile, jak po prostu przeżywałem ja i moi tu koledzy, yy, wszyscy, którzy tu przyjechali do Radomska. Jechaliśmy z uczuciem niepokoju, ale ta ulga nagle, która nas tutaj dopadła, to jest, proszę Państwa, no, to się nie da określić, to po prostu trzeba przeżyć.
No to jest radość, ja, ja nie umiem powiedzieć, jak ja się cieszę, to jest no feta radości. Ja bardzo się cieszę jako patriota lokalny, Szczako, mi, miłośnik Szczakowej, e, z tego, że udało się tak bardzo wypromować Jaworzno. Tylko ja e, noszę w sercu to, żeby w tym ferworze zamieszania pamiętać o tym, że jest ten kawałek ziemi, który się nazywa Szczakowa. Ten kawałek ziemi, ta drużyna Szczakowianka wyszła właśnie stąd, z tych korzeni, które się nazywają Szczakowa.
Panie Mirosławie, tutaj w Szczakowej dzisiaj wspaniałe święto. Awans do Ekstraklasy. Jakie, jakie to jest uczucie?
Życzyłbym każdemu, żeby to przeżył. Jest to coś wspaniałego, coś, czego się nie da opisać.
Wspaniałą atmosferę tworzą tutaj kibice, którzy no, od dłuższego czasu tutaj czekali na wa wasz przyjazd.
No chwała im za to, dzisiaj pokazali, że potrafią się zorganizować, wspaniale dopingować. Był to dwunasty zawodnik nasz dzisiaj w Radomsku.